Nawet jajek nie ubić, nie, nie potrafi jajek ubić.
A ogolił?
Wszystko za niego, no. Nie, no golimy to się razem. Siadamy w wannie i się golimy.
Aha, fajnie.
Ojej.
<laughs>
<laughs>
Internet powinien być dla pełnoletnich.
No.
Odezwał się dzieciaczek.
No, japa.
<laughs>
To nic nie mówicie, chłopaki.
A co mamy mówić?
No ja dużo mówię, tylko widzisz, no, śmieją się ze mnie chłopcy, a nie rozumieją.
Teraz... No to mów.
No, dorośniecie, to zobaczycie.
Ale my się nie śmiejemy z siebie.
My, my już się nie będziemy śmiać, nie? To z tego kawału przedtem, co opowiedziałem, to się śmiejemy, nie?
<laughs> Ty, żabka przychodzi do lekarza, a lekarz też żaba. <laughs>
<laughs>
Hehehehe.
No, <laughs> widziałem.
Powiedz jakiś dowcip.
To Mariusz takie kawały opowiada. Ty, łobuz jeden. No.
I Mariusz poszedł.
Ale to ty jesteś taki dowciapny, wiesz?
No, wiesz, no. Różnie bywa. Czasami jak mam dobry humorek, to wiesz, no normalnie takie żarty wymyślam, że to do tego. Jaka ta melodia się nadają, a jak, wiesz, ja jak jestem taki smutny, że wiesz, nie wiem, no taki, wiesz, nikt mnie nie rozweseli ani nic, to, to zupełnie.
To cię Mariusz pociesza.
To nie umiem wymyślić nawet, wiesz, prostego takiego, takiego żartu. No różnie bywa.
Ale to przecież twój chłopak cię pociesza, nie?
No wiesz, on czasami wyjedzie tą delegację swoją i tak dalej, to wiesz, no różnie bywa.
To wtedy z sąsiadem.
Nie, sąsiad nie, sąsiad nie, taki.
A ty w bloku mieszkasz?
Tak, w bloku, w bloku.
Ale to słychać pewnie, nie? Jak tak się na łóżku tuczecie.
E nie, no różnie, wiesz, tłuczemy się różnie, czasami, wiesz, na podłodze się zdarza też.
To tam sąsiadom z dołu to pewnie ten... <clears throat> Lampy odpadają z sufitu.
E, nie, mamy takie fajne lampy. Nie, mamy mocno przytwierdzone, bo Mariusz to jest taki, wiesz, silny chłopak, taki umieśniony, że on to normalnie lampę to wiesza codziennie.
Łogier.
Ej, no Fera, ty jak się nazywasz?
Ja?
Tak, ty.
Grzegorz.
Grzesiu.
Grzegorz. Dla ciebie Grzegorz.
A nie mogę mówić do ciu?
Nie, Grzesiu do mnie mówią tylko chłopak.
No i co, ten Mariusz nie może tego stolca wycisnąć?
<laughs>
Ale on jajka ubijał.
No tak, zapomniałem.
Śmietanę bije.
Będzie kogiel mogiel czy co?
<laughs> Ja śmietankę to wiecie, co tam się kojarzy.
A, a lubisz taką, taką, wiesz, świeżą, ciepłą śmietankę prosto z jajeczek?
<laughs> Ale z ciebie żartownik, no oczywiście, wiesz.
No wiem. <laughs>
No to różnie bywa, wiesz, no. Czasami lubię, czasami nie, no zależy od kogo. No i czy ciepła.
No i co tam jeszcze z tym chłopakiem robisz?
A to już za dużo mówię takich, wiesz, no prywatnych rzeczy, ja nie wiem, czy on by chciał, jak będzie chciał, to wam powie.
No to dobrze. To my poczekamy, nie?
Ale Grzesiu, nie bądź taki, powiedz.
No, Grzesiu.
Eee, dla niego jesteś Grzegorz.
Nie bądź taki.
Dla ciebie jest Grzegorz, nie Grzesiu.
No tak, zapomniałem.
<laughs>
No, Grzegorz.
No co?
Nie bądź taki oziębły.
Ja coś czuję, że ty coś spięty ostatnio jesteś, dlatego tak mało mówisz.
<laughs> Spiętą dupkę mam, no bo wiecie, szykuję się na karnawał.
<laughs>
A jaki karnawał?
Geju.
<laughs> Ale ja myślę, że ty z Warszawy jesteś, Grzesiu, wiesz?
Ale...
Znaczy Grzegorz.
Nie, ja jestem z Łodzi. W Łodzi mieszkam.
Aha.
Na, na jakiej ulicy mieszkasz?
<laughs>
Wyszyńskiego.
Okej.
Mój kolega cię chce odwiedzić.
Tak? A to nie podam mu adresu, bo wiesz, może jeszcze mnie zgwałci.
A to cię Mariusz obroni.
Naprawdę, ja się teraz tak boję, bo ludzie, mówię wam, ludzie tak nie lubią nas.
Grzesiu, ja też mieszkam w Łodzi.
Tak nas odpychają. A my tyle dobrego zrobiliśmy.
Chyba pchają.
Nie, od, odpychają. Ja bym chciał, ale wiesz, no odpychają nas, nie, nie, nie zapychają.
Okay. Och, och.
Grzegorz, wiesz co, ja też mieszkam w Łodzi, to może odwiedzisz mnie.
O, a jaki masz y, członek?
Duży.
A ile dokładnie?
Sam zmierzysz.
O, <laughs> linijką?
Jeśli chcesz, może być linijką.
O, a może spróbujemy takich, wiecie, bardziej naturalnych przyrządów? <laughs> Wiesz, o co chodzi.
No, rozumiem, rozumiem. To podaj mi adres.
Wyszyńskiego trzynaście. Mieszkania trzydzieści dziewięć.
A jaki numer bloku?
dwadzieścia jeden. No i wiesz, my z Mariuszkiem to... Mariuszek mi wstawił ostatnio takie drzwi nowe, takie bardziej, wiesz, drewniane, bo mieliśmy takie metalowe, co się ciężko otwierały, ale teraz, wiesz, wziął, kupił, był w Castoramie, nie, to kupił takie duże, takie drewniane, to teraz wstawił, to łatwo rozpoznasz, takie nowiutkie, błyszczące.